Cześć, z tej strony Bartek Dera, usługi informatyczne i szkolenia. Jeśli masz problem z komputerem, smartfonem lub tabletem, to dobrze trafiłeś. Naprawiamy te sprzęty zarówno systemowo, jak i sprzętowo, czyli na przykład reinstalacja systemu, odwirusowanie, yy, odmulenie komputera, przyspieszenie komputera poprzez na przykład wymianę dysku twardego na nowszej generacji S S D. Również naprawy mechaniczne, czyli pęknięte zawiasy, pęknięta matryca, yy, czy na przykład coś na płycie głównej się stało. Również takie rzeczy naprawiamy. Natomiast jeżeli na przykład jesteś początkującym użytkownikiem komputera i chciałbyś się sprawniej poruszać po internecie albo rozszerzyć swoje wiadomości na temat pakietu Office typu Word, Excel, PowerPoint, również służę pomocą. Znajdziesz moje dane kontaktowe pod filmikiem lub na mojej stronie bartek dera kropka p l. Pozdrawiam, cześć!